W czasach, kiedy tutaj stał pałac Ossolińskich, to w tym pałacu była winda. To nie była winda taka elektryczna <laughs> oczywiście. Te tradycje, te tradycje były takie innowacyjne jeszcze przed potopem. No, w dziewiętnastym wieku, w czasach Królestwa Polskiego, możliwości były ogromne.
Jeśli chodzi o dziewiętnasty wiek, to większość zabytków, które odnaleźliśmy, to są fragmenty architektury. Mamy wykończenia elewacyjne. Jest tego stosunkowo niewiele, no bo późniejsza przebudowa, czyli ta przebudowa z dwudziestolecia międzywojennego Pniewskiego, zasadniczo zmieniła elewację. Mamy nieliczne zabytki ruchome w postaci monet, no i elementy wykończenia.
Warszawa w dziewiętnastym wieku przeżywała różne okresy, lepsze i gorsze, w zależności od sytuacji politycznej. Najlepszy okres w dziewiętnastym wieku przeżywała pomiędzy rokiem tysiąc osiemset piętnastym a rokiem tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym, czyli upadkiem powstania listopadowego, i potem pod koniec wieku dziewiętnastego, kiedy rzeczywiście stawała się powoli metropolią i stawała się bardzo ważnym, silnym ośrodkiem przemysłowym. Technologia oczywiście, y, odgrywała ogromną rolę. Dzięki różnym wynalazkom nastąpiło niesamowite przyspieszenie i rozwoju cywilizacyjnego. I wymyślano tu mnóstwo różnych niesamowitych rzeczy w Warszawie, ale to zaczyna się pod koniec wieku dziewiętnastego. No wtedy już w dziewiętnastym wieku mamy i gaz, i prąd, i telefon, i telegraf, i koleje. W roku tysiąc osiemset czterdziestym piątym otwierany jest dworzec kolei warszawsko-wiedeńskiej, czyli Warszawa otrzymuje połączenie granicą, y, austriacką. To jest, y, wielkie wydarzenie, bo pamiętajmy, że wcześniej, y, podróżowanie było czymś bardzo, y, trudnym, ale kolej to była nowa zupełnie jakość. Rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty trzeci. W tym roku, y, zaczyna się, y, instalowanie telegrafu elektrycznego Siemensa. On, y, zastępuje powoli telegraf optyczny, który tutaj działa od końca lat trzydziestych wieku dziewiętnastego. Wieże miały takie specjalne konstrukcje z, z urządzeniami semaforowymi, które tak w taki sposób się układały, że można było odczytać różne litery. No i w ten sposób telegraf optyczny funkcjonował pomiędzy Warszawą a Petersburgiem. Tych stacji było ponad sto czterdzieści po drodze.
Kolejny element infrastruktury ważny, miejskiej, w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym powstaje gazownia. Ta gazownia powstaje na Powiślu. Wtedy tak zwany gaz miejski produkowany jest z węgla. Później oczywiście już w drugiej połowie dziewiętnastego wieku powstanie nowa gazownia, która jest do dzisiaj na Czystem. Mamy telefony. Mamy telefony początkowo nędzne z sieci Bella, które jeszcze w latach osiemdziesiątych są tutaj założone. Są druty rozsiane po całym mieście, ale Bell tylko na dwadzieścia lat ma koncesję tych telefonów w roku tysiąc dziewięćsetnym, kiedy, czyli ostatni rok dziewiętnastego wieku, kiedy koncesja się kończy, jest dwa tysiące. W następnym roku już sieć telefoniczną przejmuje Cedergren i Cedergren, czyli związany z Ericssonem, wnosi absolutnie nową jakość do telefonii. Dzięki agregatom prądotwórczym rozwija się nowa rozrywka, czyli kino. Nawet w Ogrodzie Saskim, w tym miejscu, w, jeszcze w latach osiemdziesiątych puszczano takie slajdy wielkie na wielkiej płachcie. Takich inicjatyw było pod koniec dziewiętnastego wieku sporo. Oto Kazimierz Pruszyński wynajduje kamerę i za pomocą tej kamery w osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku kręci krótki film w Dolince Szwajcarskiej. Jest Dolinka Szwajcarska, są budynki, które ją otaczają i niestety zachowały się z tego filmu tylko cztery klatki. Ale to jest najwcześniejszy film, jaki, jaki znamy tutaj w Warszawie. Warszawa u progu pierwszej wojny światowej jest metropolią. Jest jednym z największych miast w ówczesnej Europie pod względem liczby mieszkańców, ale jednocześnie jest niesłychanie prężnym ośrodkiem przemysłowym i finansowym. Wszystko to, co jest istotne w dziewiętnastym wieku, to są, to są zmiany na wielu bardzo poziomach, zmiany cywilizacyjne, no ważne zmiany cywilizacyjne. To już był inny świat.